Metoda nosi nazwę klawiterapii. Twórcą klawiterapii jest Ferdynand Barbasiewicz. Miałem okazję u niego się uczyć. Najprościej mówiąc, jest to terapia odruchowa. Stymulując poszczególne punkty, jesteśmy w stanie w naturalny sposób wpłynąć na równowagę organizmu, zwaną homeostazą. U Madi akurat była tutaj, były stymulowane punkty zwane agregacją płytek krwi, które poprzez stymulowanie tych punktów jestem, jestem w stanie wyciszyć w naturalny sposób ogólny stan zapalny. Wybrałem się na szkołę medyczną w Gorzowie, gdzie zacząłem studiować kierunek technika masażysty. Wtedy zaczęła się moja jakby przygoda z, w zawodzie fizjoterapeuty. Łączyłem jakby podczas studiowania pracę fizjoterapeuty razem z grą w siatkówkę. Z siatkówką jestem związany od lat, wychowałem się na siatkówce w zasadzie od trzeciej klasy podstawowej. Miałem, jak, miałem marzenia jak każdy sportowiec, wystąpić w reprezentacji, spełnić swoje marzenia sportowca. W pewnym momencie po szkole medycznej, grając wtedy w Orle, w Orle Międzyrzecz w, drugim, w drugiej lidze, zadałem sobie bardzo ważne pytanie życiowe. Myślę, że to był taki moment, kiedy faktycznie musiałem troszkę zawrócić jakby karierę sportowca, odpowiedzieć sobie na kilka poważnych pytań. Polecam popularne, popularny test z lustrem. Spojrzałem sobie w twarz głęboko i w oczy i podjąłem decyzję, podjąłem decyzję jakby tutaj kształcąc dalej się, idąc w kierunku fizjoterapii. Podjąłem po szkole medycznej podjąłem studia, wróciłem jakby do, do początkowej wersji, czyli na A W F. Zacząłem studia wychowania fizycznego, łącząc to ze studia razem z studiami fizjoterapii. Studiowałem jednocześnie dwa kierunki, pracując wtedy już w, przy siatkówce męskiej w Orle Międzyrzecz. Wtedy to był już pierwszoligowy zespół. Praktykowałem tam praktycznie każdego dnia, studiując, łącząc studia z, z praktyką i uważam, że to był taki najważniejszy, uważam, mój kierunek, moje podejście do tego, że faktycznie udało mi się połączyć jakby praktykę z pracą fizjoterapeuty w, w klubie.
Moim marzeniem, moim marzeniem jako sporto-, kiedy byłem sportowcem, było, była gra, gra w reprezentacji, czerpałem różne wzorce siatkarzy, którymi, których jakby na, na, na podstawie których kierowałem swoją karierą. W momencie, kiedy <clears throat> jednak zmieniłem, zmieniłem kierunek i podjąłem pracę fizjoterapeuty, e, oczywiście e, nie, nie, nie zapomniałem o swoich marzeniach i po prostu stwierdziłem, że fajnie by było spełnić swoje marzenia sportowca, prze-, przelać je na, na pracę fizjoterapeuty i, e, i wtedy był bardzo ważny moment, ponieważ jakby podczas studiowania, uczestnic-, uczestniczenia w różnych szkoleniach, kursach, spotkaniach, sympozjach spotkałem człowieka, który, który jest, był i będzie moim takim wzorcem w pracy, Aleksandra Bieleckiego, który zaufał mi od początku. Spotkaliśmy się na jednym ze szkoleń. Zapytałem, zapytałem, czy byłaby szansa przyjechać na reprezentację. Olek wtedy pracował w reprezentacji. Zapytałem, czy mógłbym przyjechać na jakiś wolont-, na, na jakiś wolontariat, pomóc. On się z-, zgodził, co było dla mnie wielkim zaskoczeniem i mogłem spełnić swoje, swoje marzenia, ponieważ odbyłem swój wolontariusz, wolontariat. Olek po, po ukończeniu wolontariatu zaufał mi i dał mi jakby możliwość pracy z nim już w, w reprezentacji seniorów w piłce siatkowej. I w zasadzie marzenia, które, które miałem jakby będąc sportowcem, udało mi się spełnić będąc fizjoterapeutą. Byłem w reprezentacji dwa sezony, spełniłem swoje też największe marzenie <clears throat> i pewnie każdego też sportowca. Byłem wraz z reprezentacją na Igrzyskach Olimpijskich w Londynie. Chciałbym podkreślić, podkreślić fakt, że jestem tutaj jakby wdzięczny losowi, e, że życie moje się potoczyło w ten sposób, że nie poszedłem jakby od razu za ciosem, będąc, myśląc jak każdy sportowiec, że z reguły e, sport kojarzy się z A W F-em, A W F ze sportem e, i, i zawsze uważano i, i myślę, że to mogę potwierdzić, że A W F, wychowanie fizyczne, czy, czy tutaj szczeciński I K F e, sprzyja sportowcom i e, można łączyć sport e, z nauką. Jednak, jednak los podrzucił mi taki kierunek, że zdecydowałem się na tą szkołę medyczną, na tą szkołę medyczną, gdzie po prostu mogłem zacząć swoją, swoją karierę zawodową.